Cześć wszystkim, e, ja jestem Dalka i ogólnie zapraszam Was od razu na mojego TikToka, na którym kupowałam e, tego kucyka walijskiego. Dzisiaj jestem na treningu z Kacprem e, S S O R R P, tak się nazywa na TikToku. Serdecznie do niego zapraszam. Mm, Tutaj macie nazwę na ekranie. E, Dzisiaj przyjechaliśmy na, e, pojechaliśmy razem na wspólny trening skokowy w Winnicy, bo on ma tu stajnię, ja mam tu stajnię. Mm, Mam w sumie trzy konie. E, Jeden z tych koni jest North, na którym właśnie nie widzicie. Jest to mój najnowszy kucyk profesor. Jest to e, kucyk rasy kuc walijski, dokładniej. Ma on dziewięć lat. E, No, nic więcej na ten temat, na, na temat jego nie mogę powiedzieć. No, kupiłam go na P P K. I jeżeli nie wiecie, co to jest, to to Półwysep Południowego Kopyta. Chyba tak to się nazywa. E, Dotarłam tam e, promem, natomiast do stajni dojechałam już e, podwózką. Pojechaliśmy autem, e, przyczepą. Przy-, dojechaliśmy do Winnicy stamtąd. Mm, Winnicy, no, y, no mówiłam chyba, że to nasza stajnia, w której razem mamy. Mam y, trzy konie. Y, jednym właśnie, no to jest North, mówiłam już. A reszta, no to mam y, Andaluza, który jest głównie do ujeżdżenia. Mam jeszcze, y, który on, on ma na imię Diego, zapomniałam powiedzieć, przepraszam. I mam również klacz Dakotę, która jest, no, bardziej taka, można powiedzieć, że jest budowy na W K K W, bardziej cross niż W K K W i też do skoków, a kucyk North jest y, kucykiem wszechstronnym na W K K W oraz y, W K K W, czyli tam, jeżeli nie wiecie, co to W K K W, no to wszechstronny konkurs konia wierzchowego. Tak. Em, na, który się składa z ujeżdżenia, skoków i z próby crossowej, można tak powiedzieć, e, takiej rajdowej bardziej. My się udaliśmy na trening y, skokowy. Jak możecie <laughs> zauważyć, było dziko, było dziko, naprawdę. Nie zaprzeczę. E, właśnie widzicie, jak tutaj y, galopuje sobie mój przyjaciel Kacper na swoim kucyku. No, dziko było. Mi, mimo tego, że North jest y, kucykiem profesorem, to mu coś też odwaliło. Śmialiśmy się i mówiliśmy, że y, jego kucyk zaraził North. Y, No, śmialiśmy się. E, no, miłego oglądania, zobaczymy się później.
Okej, my właśnie rozk- rozkusowywujemy kucyki. Było dziko, jak mogliście zauważyć. Niektóre rzeczy musiałam usunąć jakby z tego filmu, ponieważ trwałoby to po prostu za długo, dwadzieścia cztery minuty, a no nie chciałam i no nie mam też wszystkiego nagranego do, dokładnie jak brykał. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podoba. My tutaj zaraz będziemy wstępować z kucykami i będziemy wracać do stajni. Mam nadzieję, że takie filmiki R R P Wam się podobają. Zapraszam do subskrybowania, do łapkowania i tutaj macie no, nazwę moją i Kacpra na TikToku, gdzie serdecznie zapraszamy, bo tam na pewno będą się też filmiki po-, pojawiać i w planach mam Wam nagrać, yy, gdzie nagram Wam, gdzie przedsta-, yy, przedstawię Wam moje konie, moje konie, yy, oraz <clears throat> przepraszam, oraz gdzie pojadę na rancho Starshine po to, żeby spróbować jazdy westernowej. Mam tam swojego wujka, który prowadzi to rancho i no zapytał się, czy chciałabym do niego tam przyjść i po prostu spróbować jazdy westernowej. Ja się zgodziłam, bo jest to fajne na pewno. Do zobaczenia, pa!